Witam wszystkich, z tej strony Tomek.
Kinga, cześć.
Nieokiełznana Czerń. Część osób Was zna z naszej hodowli stafików. Dostajemy od Was zapytania, dlaczego nie ma filmików, czego nie nagrywamy na YouTubie.
P, P,
Więc jesteśmy.
P,
Chcemy Wam pokazać nasze doświadczenie.
P,
Ej, nie wolno gryźć.
P.
Naszą wiedzę. Chcemy Wam przede wszystkim pokazać prawidłowy socjal, jak powinien być robiony, na co zwrócić uwagę. Chodźcie, chodź, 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 chodź. Tak, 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 trzeba je uspokoić, robić zastępcze ćwiczenia. Pieski są nakręcone, więc przerzucamy każdą energię, która się objawia negatywnie, czyli łapanie za ciuchy, gryzienie, na zabawę. I to jest to, co musicie robić w domu. Pozdrawiamy przede wszystkim przyszłe rodziny i domy naszych szczeniaków. Będziemy się widzieć już niedługo. Postaramy się kręcić już systematycznie filmiki instruktażowe odnośnie ćwiczeń. Będziemy się dzielić tą wiedzą z Wami. A Wy, mam nadzieję, że będziecie trenować razem z nami w domu. O i spokojnie, już się uspokoiły, teraz eksplorują, wąchają, super. Nie. Jak się schylamy do pieska, tak jak widzicie, wystarczy, że moja pozycja ciała jest otwarta i psy reagują na to, że zapraszam ich do siebie. To jest monotonne ćwiczenie fe, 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 fe.
Jest to miod naszej Zuli. Mamy tutaj trzech chłopaków i trzy dziewczyny.
Brawo. Tak jak widzicie, część szczeniaków wymusza od nas pracę, bo to już jest
O, przepraszam.
9-tygodniowe szczenie i one już pracowało u nas w hodowli, więc z każdym już jesteśmy w stanie gdzieś tam przećwiczyć pierwsze chodzenie za ręką.
8.
Fe. Dlatego one też wymagają, żeby ćwiczyć z nimi. O, tak jak tutaj za rączką, chodź. Super, super, super. Tak. Jakie wprowadzicie zasady na początku, tak szczeniak będzie całe życie swoje kontynuował zachowanie, którego go nauczycie. To wy pokazujecie mu, co wolno, co nie wolno. Pierwszy rok to jest bardzo ważny dla szczeniaka, by nauczyć go całego późniejszego życia, czyli kontynuowania czystości. Fe, fe.
Pokazywania, że nie wolno, nie wolno zachowania. Wystarczy, jak łapie nas zębami, wystarczy delikatnie złapać albo odejść, pokazać, nie mam ochoty z wami się bawić. Jestem tyłem nastawiony, nie mam ochoty.
Na to, co teraz pozwolimy maluchowi, on będzie wykorzystywał w późniejszym czasie. Jeżeli teraz pozwolimy mu łapać nas zębami za ręce, nie dziwmy się, że dorosły pies też będzie chciał to kontynuować.
Super. Ej, fe. Fe. Bruno masz. Nie dziwcie się, że jak jesteście otwarci, tak jak ja teraz, fe, otwarci do psów, czyli jestem otwarty, skierowany do nich, ej, skierowany do nich, to nie dziwcie się, że ten pies idzie do nas. Tak ma wyglądać właśnie prawidłowy socjal, gdzie ten piesek ma iść do nas, bo to jest dziecko małe, super, tylko nie wolno gryźć, fe.
Szarpanie się z psiakiem wzmacnia naszą relację z nim, naszą więź, więc jak najwięcej z takim maluchem zabawy.
Ej, fe. Nie bawimy się nigdy rękami, nie używamy rąk, ręce nie są do tego, by szczeniak łapał się, bawił się nimi.
Fe.
Zawsze musicie mieć milion zabawek, więc unikniecie łapania zębami.
Fe.
Fe. I trzeba cały czas konsekwentnie pokazywać, że nie wolno łapać, odpychać szczeniaczka delikatnie, fe, i pokazywać mu, co jest dobre, to jest dobre, zabawka jest dobra. Może sobie zostawimy dwa na razie, co? Bo nas zjedzą tutaj.
Domagają się uwagi, każdy z osobna.
Tak, fe. Jak pies łapie was A! Gdzie? Au! Nie wolno. Szczeniaki poprzez zabawę, jak gryzą same siebie, sprawiają sobie ból. Ałaj, fe. Poprzez pisk, poprzez dźwięki zaznaczają to, co kogo boli i co na ile można.
Zostawiliśmy trzy maluchy, żeby było prościej z wami troszkę poopowiadać. Fe.
Chodź. Tak jak wspomniałem, najlepszym sposobem na uniknięcie zniszczonej elewacji, zniszczonych butów, zniszczonej szafy jest większa ilość zabawek, ale nie zapominajcie, że z tych zabawek trzeba korzystać, żeby ten szczeniak <laughs> mógł się nimi bawić i nawiązywać z wami kontakt.
Fe.
Bruno. Super.
Nie wolno. Tutaj.
Na pewno żadne zabawki nie zastąpią relacji z wami. Jeżeli zostawimy szczeniaka z jakąś dużą ilością zabawek, na pewno to nie zaspokoi jego potrzeb, bo musimy go też nauczyć, jak się nimi bawić, do czego to służy. I pamiętajcie, że zabawa ze szczeniakami to budowanie więzi, a to jest pierwsza i podstawowa rzecz, jaką musimy stworzyć z maluchem.
Ej. Fe.
P, P,
Do przyszłych rodziców, jak ten szczeniak będzie taki nadgorliwy, jak Bruno tutaj, któremu poświęcam trochę czasu, on pracuje ze mną, ja go przytulam, całuję.
P, nie,
Wystarczy ta dłoń, która pokazuje, tak, albo odwrócenie tyłem.
nie. Albo odwrócenie się tyłem do
I ta dłoń odpycha go, pokazuje mu, że tu jest ściana, stopuje.
P, P.
Super. Nie, fe. I nasza ignorancja też pokazuje szczeniakowi, że no nie będzie się ze mną bawił. Nie chcę, pójdę gdzie indziej. Wydając różne dźwięki swojego zachowania, jesteście w stanie fe.
Nie, nie, nie.
Jesteście w stanie nakręcić na zabawę, pokazać tutaj. Nie gryź mnie po rękach, masz tutaj, tu jest fajny gryzak, który można gryźć. Będziemy chcieli podzielić się z wami naszą wiedzą. Zostaje u nas jedna dziewczyna,
Z którą będziemy trenować posłuszeństwo, trenować pod kątem wystaw, więc na pewno będziemy chcieli dla Was nagrywać, podzielić się z Wami tą wiedzą.
którą będziemy... Ej, ej. Ja zaznaczyłem pozycję swoją bardzo mocno negatywnie, że nie chcę ich i odeszły w tym momencie.
P, P,
<laughs> Zjadają Kingę.
P.
Tak, bodźce, które dostarczamy szczeniaków od początku życia, są bardzo ważne. Szczeniak chciał do was przychodzić, bo szczeniaka, którego zrazicie do siebie, to on nie będzie chciał do was chodzić, nie będzie chciał się bawić, nie będzie chciał was podgryzać, bo generalnie to jest dla niego zabawa, ale to cały czas mówimy wam, to wy kierunkujecie szczeniaka i to wy musicie go nauczyć, jak powinna wyglądać relacja z wami prawidłowa.
Nie, nie,
Jeżeli czasami nie macie cierpliwości do szczeniaka, puścić go, odejść, złapać oddech
P.
i podejść jeszcze raz do niego i pokazywać mu zachowania, które powinny być pożądane. Zwróćcie uwagę na to, na ten prawidłowy socjal, żeby ten szczeniak chciał iść do człowieka. Im więcej hodowca spędzi ze szczeniakiem czasu, tym bardziej ten szczeniak jest zadowolony z tego kontaktu z człowiekiem.
I chcę z nim przebywać.
Super, super. Dobry piesek.
Głaskając pieska
Dobry piesek.
na bocznej części ciała jesteście w stanie go zrelaksować, uspokoić.
Tak.
Chodź, no chodź.
Tak, nie.
Super, super.
Tak. Pamiętajcie, że szczeniaczki też mają problem z odpoczynkiem. Będąc z nimi cały czas, one cały czas będą chciały waszej uwagi.
Fe.
Za każdy odpoczynek, za to, że piesek się położy, że odpoczywa. Też pamiętajmy, żeby go nagrodzić.
Chodź, Bruna.
Fe.
Jest to cały czas monotonia, to my jako hodowcy cały czas kształtujemy tego szczeniaka, te pierwsze zachowania.
Fe. Fe.
Tak to powinno wyglądać, że cały czas poświęcamy, cały czas jest to powtarzane, ta pozytywna mowa ciała, którą szczeniak musi zrozumieć u człowieka. To na co dzień cały czas pokazujemy, że tego nie wolno, to wolno, tu jesteśmy zamknięci, odwracamy się, tu jesteśmy otwarci i zapraszamy tego szczeniaka do nas, żeby podszedł i żeby chciał z nami być.
Takie walki między szczeniakami bardzo dobrze działają na to, by pokazać szczeniakowi, że zadany ból, który wykonuje, boli drugą osobę czy drugiego zwierzaka.
Bruno, Bruno, tu Bruno. Tak, żeby nikt nie chciał powiedzieć, że o kurczę, uczą walki psów albo w tej hodowli psy ze sobą walczą. Nie. Szczeniak nie nauczy się delikatnego chwytu, dopóki nie sprawi jeden drugiemu bólu.
He. Nie.
Poprzez sprawianie sobie bólu, poprzez walkę, raz, że się szczeniaki socjalizują ze sobą, a dwa, uczą się tej delikatności. Jeden drugiego gryząc, sprawiając ból, wie, że to było złe, bo drugiego zapiszczało i za chwilę ten mu odda.
Nie. Nie.
I mowa generalnie ciała i zachowania ciała jest najważniejszą mową, jaką psy i szczeniaki, na którą zwracają uwagę.
Nie. Nie.
Tak to powiedziałem, że sam nie wiem. <laughs>
Tutaj widzimy przykład dwóch w tym momencie natrętów, które mają dalej dużo energii, i Easy, która już zaczyna sama sobie zabaweczkę podgryzać, zaczyna szukać miejsca do odpoczynku. Pamiętajmy, że szczenie potrzebuje bardzo dużo odpoczynku. Jeżeli widzimy, że maluch już zwolnił, że nie ma już siły, starajmy się go odkładać, nie nakręcajmy go ponownie na zabawę. Dajmy mu odpocząć, dajmy mu ten czas relaksu.
Odpoczynek zresztą u szczeniaka to jest budowanie kośćca, regeneracja. Szczeniaki bardzo dużo śpią, ogólnie psy dużo śpią, ale szczeniaki bardzo dużo śpią, bardzo dużo odpoczywają, mają krótkie, intensywne sesje dniowe, gdzie się wybiegają, wytrenują. U nas trening szczeniaka to jest 2 minuty, 3, dziękuję, zrobione. W tym szczeniak 10-15 minut pobawi się, poszaleje i to wszystko, i odpoczynek. Więc trenując, chodząc na spacery ze szczeniakami, przy takich pogodach generalnie, co mamy teraz, to pamiętajcie, że to jest 5 do 10 minut. Dziękuję.
Wybierajcie porę albo z samego rana, albo późnym wieczorem. Nie wychodźmy na asfalt z takim maluchem w upały. Dotknijmy ręką asfaltu, jaka jest temperatura. One też odczuwają ciepło asfaltu. Na pewno nie jest to dla nich żadna przyjemność. Maluchy już powoli pokazują nam, że mają dość, że poszłyby odpocząć na swoje miejsce, więc na dzisiaj może to tyle przedstawienia naszej hodowli. Będziemy się starać tutaj do Was częściej wpadać, pokazywać nasze postępy, naszą hodowlę i co się u nas dzieje.
Tak, także nie hejtujcie nas zbytnio za pierwszy filmik, jaki żeśmy zrobili. Jest to dla nas nowość. Robimy to dla Was, bo chcemy się tą wiedzą podzielić. Czy wszystko wiemy, to na pewno nie, bo człowiek uczy się całe życie, więc za nasze błędy związane na pewno z nieobyciem z kamerą i troszeczkę taki stres i adrenalinkę, wybaczajcie nam. Prosimy, żebyście nam pomagali pytaniami, byli wyrozumiali i mam nadzieję, że będziemy kręcić dobre filmiki dla nas, wy nas będziecie obserwować, subskrybować i pomagać nam się rozwijać. Póki co bądźcie cierpliwi, Postaramy się dać Wam tego więcej.
I dajcie znać, co chcielibyście zobaczyć na naszym kanale. Postaramy się to dla Was nakręcić.
Tak, będziemy chcieli Wam pokazać filmiki szczeniaków, które nie są jeszcze wytrenowane i dopiero ten socjal i te treningi wchodzą w ich życie, więc będziecie mogli zobaczyć negatywne zachowania, pozytywne i negatywne zachowania będziecie mogli zobaczyć szczeniaków i będziecie widzieć, jak my sobie z tym radzimy. No i próbować trenować z nami. Ej, nie gryź klatki, nie gryź. Chodź.
Nie mają dość. Do zobaczenia następnym razem.
Pozdrawiamy.